Ważne jest dla mnie, aby Polska była niepodległa, wolna od nietolerancji, nienawiści. Żeby była dobrym miejscem do życia, żeby każdy człowiek miał godne warunki, żeby każdy człowiek miał dach nad głową, żeby każdy człowiek miał dostęp do wody pitnej. Żeby politycy odpuścili sobie dawne uprzedzenia i zaczęli współpracować razem dla lepszego jutra dla Polski. Żeby Polacy byli zadowoleni z życia w swojej ojczyźnie i nie myśleli o trwałym wyjeździe za granicę.